Zespół interdyscyplinarny w gminie Lidzbark Warmiński po raz kolejny włącza się do ogólnopolskiej kampanii Dzieciństwo bez przemocy. W tym roku postanowiliśmy spojrzeć na temat z zupełnie innej perspektywy, oczami najmłodszych. Odwiedziliśmy przedszkola w miejscowościach Runowo, Kraszewo i Rogóż, by porozmawiać z dziećmi i zapytać je, czym według nich jest złe i dobre zachowanie, jak się czują w danej sytuacji oraz co ich zdaniem można zrobić, żeby życie było piękniejsze.
No to kilka pytań na rozgrzewkę.
Pierwsze pytanie. Jak się pani dzisiaj czuje?
Dobrze.
Dobrze się pani. A pani?
Dobrze.
A pani?
Dobrze. Jurek się nazywam.
Jurek, jaki lubisz kolor najbardziej?
Najbardziej zielony.
Kiedy czujecie się szczęśliwi?
Ja czuję szczęśliwy, kiedy jestem u dziadka, bo tam jest skoczek. Ja jestem szczęśliwa, ja, ja, jak się jak się bawię z moją ko- koleżanką. I się bawię z moim bratem autami, to jestem szczęśliwy. Lubię się bawić. Zamek sobie buduję z klocków i sobie się bawię w chowanego.
Mhm.
Dowiedzieliśmy się, co dzieci czują i co sprawia im radość. Teraz przyszedł moment, by porozmawiać o rzeczach, które nie zawsze są łatwe. Co to znaczy być dla kogoś dobrym?
Jestem ciekawa, co mają na ten temat do powiedzenia dzieci.
Co to znaczy być dla kogoś dobrym?
Jak się nie szarpać.
Nie szarpać. Bicie jest niedobre, prawda?
To być grzecznym.
Grzecznym. A jak się jeszcze zachowywać, żeby być dobrym kolegą?
Się bawić się różnymi. Nie zabijać nikomu zabawek. Uderzy to można się zgodzić, podać rękę.
Rękę.
A jak się bawicie, to jesteście razem, jesteście mili dla siebie?
Super.
Tak? I jak wtedy się czujesz, jak jest brat dla ciebie miły?
Dobrze.
Dobrze.
Jestem ciekawa, czy dzieci potrafią odróżnić złe zachowania od dobrych.
Posłuchajmy, co mogą o tym powiedzieć.
Jakie zachowania mogą być niemiłe?
Dla mnie, dla mnie jest niemiło, jak Igor mówi na przykład kiedyś do mnie wynocha. Nie wyżywać się, nie bić się.
O!
E, bo Gabrysia w domu mówi na mnie czasami dwulatka.
A jak się e, z koleżanką trochę pokłócisz, jakie jeszcze słowa są?
Dwulatek.
Słowa takie, które pomagają w tym?
Zapraszam.
Pięknie.
Mhm.
Kiedy, kiedy ja zobaczyłem, to, to on i Mania się bili.
Bili się?
Tak.
Tak. I jak się wtedy czułeś?
Czułem się smutno.
Smutno ci było?
Tak.
I co wtedy zrobiłeś?
Poszłem po, po, po rodzice i powiedzieli się nie bićcie.
Pogodzili was, tak? Rodzice.
Czy dzieci potrafią pomagać?
Ciekawe, w jaki sposób by to zrobiły.
Pytanie. Jak możemy sobie wzajemnie pomagać?
Jak jestem smutna i płaczę, to zawsze ktoś do mnie przychodzi.
Możemy kogoś pocieszyć, jak ktoś płacze?
Tak.
I to będzie...
Na przykład jak on płakał, to ja mu przyniosłem chusteczkę.
O, i to było bardzo miłe zachowanie. Świetnie.
Na przykład jak ktoś się wywróci no, na rowerze, to trzeba mu pomóc.
Jaką mają wyobraźnię i pomysły na lepszy świat?
Posłuchajmy.
A gdybyście mieli taką czarodziejską różdżkę i musielibyście zmienić świat na lepsze, zaczarować świat, to jak on by wyglądał?
Być miły.
Miły by był świat, tak. Jaki by był jeszcze świat?
Był miły i cudowny.
I cudowny by był ten świat wtedy.
Robić, żeby było czysto. Żeby, żeby dzieci się baby słuchały.
Cudowny świat to taki,
że jest pełen serduszek i każdy lubi się.
W tym pięknym świecie.
Można sobie narysować tęczę.
Tęcza w takim cudownym świecie by występowała, tak?
Kolory
Jeszcze, jeszcze można sobie narysować serduszka.
Wywołaliście chyba.
Ta tęcza pojawiła się dla was.
Co chcielibyście powiedzieć dorosłym, żeby dzieci czuły się bezpieczne i szczęśliwe?
Żeby nie płakali. Żeby zawsze byli szczęśliwi i zdrowi. A ja bym chciała, żeby, żeby moja mama nigdy nie płakała i żeby mama moja nigdy nie była smutna. Na mojej mamy spełniamy się jej marzenia, żeby tata mnie objaśniał wtedy.
Przed złodziejami swoim pistoletem.
Choć pytania były bardzo poważne, odpowiedzi maluchów zaskoczyły nas swoją szczerością, mądrością i wrażliwością. To właśnie dzieci najlepiej potrafią nazwać to, co dla nas dorosłych bywa trudne do zrozumienia, czy nawet do wypowiedzenia. Ich głos jest bardzo ważny, a my chcemy go usłyszeć i przekazać dalej.